Nagle Gosia ocknęła się. Kurczę, Szymon, ja cię bardzo przepraszam. Po co ja właściwie ci to opowiadam? A głupia jestem. A, wybacz, proszę. Ale posłuchaj, protestował Szymon, czasami tak trzeba. Nikt nie może być cały czas twardy. Czasami trzeba zluzować, odpuścić, złapać oddech. Człowiek chce być wysłuchany, a do tego potrzebny jest przyjaciel. A, dziękuję ci, ale naprawdę niepotrzebnie o tym opowiadam. Ty masz swoje problemy. Jednak dziękuję, że mnie wysłuchałeś. No dobra, muszę lecieć. Trzymaj się cieplutko. Jeszcze raz dziękuję. Papa. Hejka, usłyszał ledwo ochłonąwszy po rozmowie z Gosią. Oczywiście nie kto inny, a właśnie Rysiek wyrósł przed nim nie wiadomo skąd. Uśmiechnięty jak zawsze z buteleczką w dłoni. Już nawet nie próbował ukryć swoich intencji. Pociągnął łapczywie porządny haus wody i lekko przełknąwszy, ruszył z relacją. Słuchaj, rozmawiałem z Włodkiem i on zebrał informacje. Nie chciał ujawnić źródła oczywiście, bo z tego żyje, ale słuchaj, ta Żaneta siedzi w tym internecie, bo ona cały czas przed wszystkimi udaje, że jest za granicą. Okłamuje znajomych, że wszystko u niej jest w porządku. Nie pisze nic o żadnym szpitalu, tylko że wyjechała do Hiszpanii czy do jakiegoś tam ciepłego kraju. <laughs> Dobre, co? Oznajmił triumfalnie. Moim zdaniem nie ma w tym nic dobrego, to przecież ludzkie nieszczęście. Wszyscy jedziemy na tym samym wózku, każdy tutaj kłamie, jedni z przyzwyczajenia, inni z przyzwoitości, powiedział Szymon po namyśle. No, nie o to mi chodziło, wiesz co mam na myśli. Jakby na to nie patrzeć, no to mamy jakiś haczyk, możemy to wykorzystać, nie wiem, jakoś ją zaszantażować. Owszem, możesz, ale ty sam. Ja w tym nie będę maczał palców. Rysiek spojrzał na Szymona z lekkim zawodem, jednak nie trwało to długo, po chwili kontynuował. No, rozumiem cię, przecież mamy umowę i będzie tak jak chcesz. Ale nie mów, że ten materiał nam się nie przyda. To zawsze jakaś wiedza. Wiedzę dobrze mieć, a co z nią zrobisz, to już twoja rzecz. Czasami ty robisz coś z wiedzą, a czasami ona robi coś z tobą. Wiesz co? Nie mam teraz głowy, żeby o tym myśleć. Przepraszam cię, ale porozmawiamy potem. Miałem dzisiaj trudny dzień. Trzymaj się. Bywają dni, kiedy zdarzenia napadają nas jak zbóje. Wszystko dzieje się tak szybko, trudno pozbierać myśli, złapać dystans, by udźwignąć ciężar. Dlatego dobrze jest mieć kogoś, z kim można porozmawiać, kto stojąc z boku wysłucha w milczeniu i powie ci prawdę bez względu na konsekwencje. Ponieważ oboje wiecie, że bez prawdy nie można żyć. To tak jak spirytus wyrany na ranę. Boli, ale odkaża. Jednak w szpitalu o to niełatwo. Ludzie przeważnie chcą, by ich słuchano. Szybko przerywają i zaczynają snuć swoją podobną opowieść, ponieważ tak naprawdę to mówienie przynosi ulgę. Człowiek czuje się wtedy coś wart, potrzebny, zauważony. Gdyż niejednokrotnie w życiu ludzie nie chcą nawet przystanąć, a co dopiero wysłuchać. Dźwigamy niezauważeni z dnia na dzień swój balast trudów, problemów, żalów, smutków, zawodów, rozczarowań, co chwilę dokładając do niego coś nowego. Aż w końcu kolana uginają się, kręgosłup boli, krzyż nie wytrzymuje.
Łamiemy się i lądujemy w szpitalu niby zdrowi, ale coś nam dolega. Do życia nie mamy siły, ochoty i woli. Lekarze się głowią, co nam jest, bo członki całe, a pacjent leży w apatii. Nie rozumieją, że dusza w strzępach, wola poszarpana. Podając leki, siostra poprosiła Szymona i Andrzeja do siebie, żeby podpisali jakieś papiery. Kiedy czekali pod drzwiami, Andrzej zagadał. Widzę, że ten Rysiek nie daje ci spokoju. No to prawda, zawraca mi głowę cały czas. Wiem, wiem, do mnie kiedyś też z tym przychodził. Wiesz, na czym polega jego pech? Zapytał Andrzej. Nie, Szymon odpowiedział z automatu, choć się nad tym za bardzo nie zastanawiał. Rysiek stara się zaspokoić swoją żądzę poznania kobiety, która go w pewnym sensie usatysfakcjonuje. Zaspokoi jego ciekawość, kim ona jest, jaka ona jest. I że ten stan będzie trwał, stan permanentnego zakochania i poznawania, odkrywania przez całe życie. Nie rozumie paradoksu kobiet. Z nimi jest jak z pudełeczkiem znalezionym na ziemi. Kiedy człowiek je podnosi, otwiera i widzi, że w środku jest pusto, to zaraz je wyrzuci, a kiedy nie może go otworzyć, nie pozbędzie się go dopóty, dopóki nie zgłębi jego tajemnicy. Kiedy to się stanie, nasyciwszy swoją ciekawość, również je wyrzuca. Tak właśnie jest z kobietą. Dopóki człowiek jej dobrze nie pozna i nie przestanie ona dla niego być tajemnicą, stara się ją rozszyfrować, zgłębić, posiąść, zdobyć. Kiedy to się stanie, to potem wszystko zależy od tego, ile jest w nas tej prawdziwej miłości, która pozwala znieść wszystko inne, co dotychczas było w ukryciu, czyli to wszystko, czego ona nam nie chciała pokazać, wszystkie swoje wady, ułomności, trudności i tak dalej. Tylko prawdziwie kochając potrafimy się znieść do końca życia, szukając jednocześnie jedności z zachowaniem różnic. Kiedy tej miłości nie ma, taki mężczyzna zaczyna traktować kobietę jak mebel, który jest, bo musi być, i zaczyna się rozglądać za inną tajemnicą, która go podnieca, ekscytuje, bo kocha ten dreszczyk. Pokochał go już tak dalece jak dziecko, kiedy stał przed świąteczną choinką, patrząc na zawinięte w kolorowe bibuły prezenty. Gdy Andrzej skończył mówić, Szymon pomyślał, że jego mądrość jest mądrością życiową. To nie brzmiało jak gdzieś przeczytane czy zasłyszane, bo takie rzeczy się zapomina. To musiał być zlepek własnych doświadczeń. Nazajutrz obudził go nie kto inny jak właśnie Rysiek, który powoli zaczynał awansować na jego prywatną zmorę. Siemka, powiedział niechciany kolega. Tak jak gdyby nie czuł jakiegokolwiek zażenowania tym, że zaczyna regularnie nachodzić chłopaka. Siemka. Jest, jest! Wreszcie ją mamy! Pokrzykiwał, potrząsając przy tym kawałkiem papieru, jak dziecko nową zabawką. Chodź, wyjdziemy na korytarz. Kiedy wyszli z sali, Szymon zapytał, co takiego się stało. Odpisała! Odpisała! Mówił Rysiek, wymachując triumfalnie kartką. Zobacz! Zobacz, co pisze! <laughs> Podał mu zwitek. Szymon wziął do ręki wymiętolony lepki od spoconych dłoni Rys- Ryśka karteluszek. Ostrożnie go rozwinął i przeczytał.
Cześć, Rysiek. Dziękuję, że do mnie napisałeś te kilka słów, które mnie bardzo pocieszyły. Samotność jest tutaj taka wszechobecna, że ktoś by sobie pomyślał, że można się do niej przyzwyczaić, a jednak to nieprawda. Mam na imię Żaneta, jak już wiesz. Leżę tutaj z podejrzeniem choroby nowotworowej kości żeber. Dobija mnie to wszystko. Nie mam siły żyć w takim zawieszeniu. Okej, nie będę się rozpisywała na pierwszy raz. Napisz coś o sobie. Pozdrawiam, Żaneta. He, no i co ty na to? Powiedział podekscytowany Rysiek. No nie wiem, muszę się zastanowić. Po kolacji spotkamy się tutaj, porozmawiamy. Teraz zacznie się bieganina, a ja mam kilka spraw do załatwienia. No okej, to na potem. Po kolacji Szymon jakoś nie miał natchnienia na rozmowę z Ryśkiem, choć ten ze swojego łóżka nieustannie świdrował go wzrokiem. Jednak na chłopaku nie robiło to wrażenia, bo nie lubił wymuszania. Nurtowały go myśli o tym, co się dzieje w domu. Zabrał się za odpisywanie na list dopiero, dopiero kolejnego rana. Droga Żaneto, dało się odczuć w naszych relacjach wiele podobieństw. Jakby nie patrzeć, codziennie widzimy te same ściany, chodzimy po tych samych korytarzach, a to, co najbardziej nas upodabnia, to ta sama obawa przed tym, co może nas spotkać. Życie w takim zawieszeniu jest bardzo męczące i każdy na swój sposób szuka otuchy. Nie znam recepty na poprawienie sobie nastroju i nie wiem, jak mógłbym poprawić go tobie, ale wiem jedno, że przynajmniej się rozumiemy. Tylko kiedy człowiek wie, co dolega temu drugiemu, potrafi z nim rozmawiać. Pozdrawiam serdecznie, z poważaniem, Rysiek. Do Szymona zaczęła docierać świadomość, że odkąd rozpoczął tę korespondencję, wstąpił w niego jakiś dziwny, niewytłumaczalny niepokój. Uświadomił sobie, że coraz częściej zastanawiał się, kim jest ta dziewczyna i mimo, że starał się odgonić te niepokojące myśli, wciąż powracały jak gołębie na swe ulubione gzymsy. Podczas odwiedzin ku zdziwieniu Szymona Ola wręczyła mu książkę pod tytułem Opowieść indiańskiego szamana, której autorem był Czarny Łoś. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że traktowała o Indianach. Olka, o co chodzi z tymi Indianinami? To pomysł babci, zaleca ci tę lekturę dla zmiany nastroju. Mówiła, że to byli bardzo szlachetni i dobrzy ludzie. Posiadali taką mądrość życiową, że warto się z nią zapoznać. <laughs> Cała babcia. I tak rozpoczęła się przygoda Szymona z wielkim wodzem Czarnym Łosiem. Zaraz po odwiedzinach poszedł do, podszedł do niego Rysiek po odbiór liściku. Zdążył tylko powiedzieć, że Żaneta ma odwiedziny, bo Mercedes matki stoi na parkingu, po czym szybko się oddalił, zapewne po to, by oddać się swojemu ulubionemu zajęciu, czyli szpiegowaniu innych.
Podczas pobytu w szpitalu odczuwa się pewną zależność. Im człowiek dłużej leży, tym bardziej chce mu się spać. Wyczerpanie stresem wpędza w apatię, a zmęczenie powoduje obojętność. I te myśli, jak nietoperze, wyfruwają ze swoich kryjówek zawsze po zmroku i kręcą kółka niczym obłąkane duchy w potrzasku, nie dając na nic odpowiedzi. Wtedy strach zajmuje miejsce bólu i wszystko obraca się wokół jednego. Którymi drzwiami człowiek stąd wyjdzie, czy też wyjedzie. Kiedy Szymon tak majaczył, usłyszał padające z prawej strony pytanie. Nie wiedział, czy to do niego, czy to jakieś zabłąkane odgłosy. Otworzył oczy i zobaczył pana Mietka, wpatrującego się w niego z nad okularów. Pytał pan o coś? Jeśli tak, to proszę powtórzyć, bo nie dosłyszałem. Pan Mietek, wskazując na gazetę, którą trzymał w dłoni, powiedział. Zobacz, ilu ludzi głoduje. Nie lepiej zarobić na nielegalu, a potem sobie wszystko poukładać i resztę życia być porządnym? Kiedy się jest złodziejem, który nie odkupił swojej winy, to jest się nim do końca życia. Owszem, tak się czasami dzieje, że ludzie dorobią się pieniędzy nieuczciwie i może się wydawać, że to nic złego, bo im się interes kręci, ale tak naprawdę nigdy nie zostaje to bez kary u Pana Boga. Bywa tak, że ci ludzie nie wiedzą, że na przykład są bezdzietni, bo to wina grzechu, albo że z jego powodu syn popadł w narkomanię, czy córka w prostytucję. Skoro ten Bóg jest taki miłosierny, to jak może sprowadzać na ludzi takie kary? Bóg jest miłosierny, ale i sprawiedliwy, a to ludzie na siebie sprowadzają sami nieszczęście. To Bóg sprawia, że ich syn zaczyna ćpać? Zapytał zaciekawiony Mietek. Nie, to nie tak. Kiedy ludzie kradnąc dają zły przykład dziecku, dorasta ono w patologicznej atmosferze. Nie ma szacunku dla pracy i pieniędzy. I kiedy takie zdeprawowane dziecko jest znudzone po zabawowym życiem, szuka mocniejszych wrażeń, sięga po narkotyki, hazard, prostytucję. Przestępstwa to oczywiście jeden z wielu przykładów. Głupie jakieś te przykłady, burknął wyraźnie niezadowolony mężczyzna. Po prostu staram się panu wytłumaczyć, że grzech jest powodem wielu tragedii, które dzieją się w rodzinie, łącznie z jej rozpadem czy degradacją. Grzech zawsze niesie za sobą zniszczenie i upadek. Pan Mietek obrócił się do Szymona plecami, a ten zrozumiał, że to koniec rozmowy. Upłynęło niewiele czasu od rozmowy z panem Mietkiem. Szymon zdążył przeczytać zaledwie dwa rozdziały książki, kiedy do jego łóżka podszedł Rysiek z triumfalną miną. Położył liścik na blacie szafki i powiedział, puszczając przy tym oczko. Jest dobrze, <laughs> potem podejdę. Chłopak rozwinął karteczkę i zaczął czytać. Hej, Rysiek, dzisiaj miałem paskudny dzień. Była u mnie mama i bardzo mnie zdenerwowała, bo powiedziała, że przeprowadza się ze swoim fagasem do Warszawki. Zapewniała, że mimo wszystko będzie mnie odwiedzała regularnie i nic się nie zmieni. A ja wiem, że to gówno prawda. Sam wiesz, jak to jest. Nie wiem, co mam zrobić, tylko ona mnie tu odwiedza. Jest kimś, komu się zwierzam, komu mogę zaufać, kto mnie rozumie. Co ja mam zrobić?
Rysiek, mam do ciebie wielką prośbę. Czy mógłbyś mi załatwić tabletki psychotropowe? Cena nie gra roli, bardzo mi na tym zależy. Proszę cię o dyskrecję. Odpisz jak najszybciej. Mam jeszcze jedną prośbę. Nie podpisujmy tych liścików dla bezpieczeństwa. Pozdrawiam serdecznie. Szymona zdenerwowała treść listu. Wiedział, że środki psychotropowe w nadmiarze są niebezpieczne. Podczas dłuższego ich przyjmowania człowiek powoli traci kontakt z rzeczywistością, zaczyna żyć w świecie fikcji. Niestety nie wiedział, w jakiej fazie choroby jest Żaneta. Pomyślał sobie, że to kolejny problem. Czy to jest mi potrzebne? Wtem nadszedł Rysiek. No i co o tym myślisz? Sam nie wiem, to chyba nie zapowiada niczego dobrego. Wiadomo jest jedno, że dziewczyna ma problem. I tylko co ona chce zrobić z tymi tabletkami? Hm. Rysiek położył rękę na ramieniu chłopaka i lekko nim potrząsnął. Szymon, to nie ma nic do rzeczy. To przecież jej sprawa, jest dorosła i wie, co robi. My rozgrywajmy swoją partię, mamy ją na haczyku. Ona od nas czegoś potrzebuje, nie rozumiesz? To jest nasza szansa. Musimy ją teraz zaszantażować. Wiedziałem, wiedziałem, że to się tak skończy. Los nam sprzyja. Nie damy jej teraz złapać oddechu jak rybie na haczyku. Spuentował entuzjastycznie. Jeździłeś na ryby? Jeździłem, odpowiadał coraz bardziej zdenerwowany Szymon. No, jak jeździłeś, to wiesz, że kiedy leszcz siedzi ci na haku i go holujesz, to nie wolno dać mu luzu, bo jak dasz luz, to od razu się wypnie. I tu mamy taką samą sytuację. Rybka siedzi nam na haku, a mamy kołowrotek, wystarczy ją doholować. <laughs> Haha, kumasz, Szymonku? Fajny z ciebie chłopak, tylko brakuje ci takiego bazarowego sprytu. No dobra, nie ma co bić piany, Szymonek. Weź tylko coś skrobnij, ale tak, żeby się nam nie wypięła z haka i będzie okej. Widać było po Szymonie, że ciężko znosi to, o czym mówił Rysiek. Jednak cierpliwie doczekał do końca, po czym powiedział swoje. Posłuchaj, ja nie wiem, czy ty znasz w ogóle takie słowo jak moralność czy przyzwoitość. Nie rozumiesz, że to, co chcesz zrobić, to jest bazowanie na czymś nieszczęściu i to jest najpodlejsze zachowanie, na jakie człowieka stać. Nawet zwierzęta się tak nie zachowują, mimo że kierują się tylko instynktem. Twarz Ryśka, kiedy tego słuchał, powoli pochmurniała. Przybierała coraz bardziej złowieszczy wyraz. Gdy Szymon skończył, chłopak prychnął, podskakując w miejscu jak kot, który polizał cytrynę. Ale o co ci znowu chodzi? No dobra, posłuchaj, jak ci nie pasuje, to ja sam to napiszę. Nie będę się z tą damesą ceregielił. Załatwię to szybciej niż ci się wydaje. Nara, trzymaj się, laluś. Szymon posmutniał. Wiedział, że Rysiek jest człowiekiem bez skrupułów, ale żeby aż do tego stopnia? Czasami jest tak, że znasz kogoś, kolegujesz się z tą osobą, a bywa, że i przyjaźnisz, jednak czujesz taki dziwny niepokój, kiedy zadajesz sobie pytanie, czy możesz jej do końca ufać. Niby tak, niby wszystko w porządku, ale...
Jednak czujesz, że coś tam w środku jest nie tak. Nie potrafisz tego do końca wytłumaczyć, opisać. Przeczucie jest po prostu przeczuciem. Drzemie w człowieku takie małe ziarenko goryczy, które jakby czekało uśpione. A kiedy spadnie na nie kropla wody, złości, nienawiści, zazdrości i tak dalej, to wtedy zaczyna kiełkować, rozwijać się, a w porę niewyrwana roślina urasta i spowija człowieka niczym bluszcz. Porywa jego umysł, wolę, serce i duszę jak szatan grzesznika sprzed sądu Bożego. I kiedy już do tego dojdzie, kiedy się to stanie, patrzymy na tego kogoś, kto wczoraj mienił się naszym bratem, a dzisiaj z chęcią wbiłby nam nóż w plecy. Patrzymy i nie poznajemy, nie rozumiemy, co się stało, kiedy to się stało. Czasami poddajemy się emocjom, złudzeniom, plotkom, namowom czy oszustwom. Jesteśmy słabi jak trawa w letnie popołudnie i jeśli nie mamy czegoś dobrego, stałego w swojej dobroci, czegoś wartościowego, do czego możemy odwołać się w dzień i w nocy, czegoś, co nigdy nie zawodzi, jak miłosierna matka, to giniemy. Są tysiące ułomności woli i ducha, które dobijają się do naszego sumienia ze swoją trutką, by napoić i pobudzić ziarno zła. Owszem, kiedy spotykamy się z takim zachowaniem naszych bliskich, czujemy się zawiedzeni, rozgoryczeni, oburzeni. Jednak nigdy nie zapominajmy, że oni są jedynie ofiarami. Właśnie dlatego, że nie mieli wtedy czego, tego czegoś, tego kogoś, do kogo mogli się odwołać, gdy powstały pierwsze dylematy, co jest dobre, a co złe. I tak umiera w człowieku człowiek, a rodzi się bestia.